Krótka nagrywka na prośbę Marka, żebym go nagrał. Oczywiście chciałbym mu powiedzieć, żeby się nie popisywał, tylko sobie jechał po swojemu, <laughs> jak mam go nagrać. Ale nie zdążyłem. Marek to jest fajny gość, naprawdę. 2 lata prawo jazdy, jego pierwszy motocykl CB1000R. Dodam, że Marek oczywiście duchem młody człowiek, ale już metryczka taka jest trochę już starszy pan, starszy pan. Ale oczywiście w głowie nastolatek, jak ja. Nie chcę teraz skłamać i nie wiem, czy mogę mówić, ale najwyżej napiszę, jak się Marek zgodzi na dole filmu, o jakim wieku tutaj mówimy. Naprawdę fajnie sobie radzi, jak na kogoś, kto tak naprawdę na początku kariery motocyklowej. Naprawdę ładnie jeździ. No i też CB1000 to jest dobry wybór, jeżeli chodzi o konstrukcję silnika i to, co on lubi w motocyklu, więc myślę, że połączenie wszystkiego, jak się tam trochę rozsądku ma i jakąś technikę jazdy, no nie jakąś, dobrą technikę jazdy, to litr też można sobie doskonale radzić na motocyklu. Wcale nie musi to być tam jakieś 300 od razu na dzień dobry, znaczy nie trzeba zaczynać od jakichś małych, ale warto, warto. Warto zaczynać, nie jestem przeciwnikiem, ale też nie jestem jakimś też przeciwnikiem tego, żeby nie wsiadać na takiego fajnego nakeda, jakim jest CB1000R. Także to jest taki motocykl, który naprawdę, jeżeli miałbym zastąpić Streeta, to zastąpiłbym go CB1000R. Jeżeli chodzi o nakeda, lub jakimś, powiedzmy, teraz tym nowym Suzuki GSX-S 1000. Minimum systemu, nie, minimum systemów, maksimum radości z jazdy. Porządne czterocylindrowe silniki sprawdzone, a nie tam jakieś dziwolągi. No Marek, Marek, spokojnie, spokojnie.
Tu niestety jest z górki, czyli to, co nie lubię. To, czego nie lubię, tak mówiąc po polsku. Tu już nie ma zawrotki. Marek dodatkowo jest jeszcze taki bardzo ciekawy tego motocykla i generalnie motocyklizmu, także on tam się dopytuje, sprawdza, reguluje, to no taki żyje tym motocyklem. No i tak jedzie, że go nie mogę dogonić, kuźwa. Gdzie tu rozsądek starszego pana? <laughs> Czekaj. Tam nic mi nie wyjechało. O, trochę go ponagrywam z boku. No fajny motorek, fajny. Także taka nagrywka po prostu motocykla CB1000R w akcji z dobrym kierowcą za sterem. I jeszcze w takich okolicznościach przyrody, no to już w ogóle niepowtarzalnych. Ja wolę wolniej w zakręt, a szybciej z niego wyjść. To tylko taka różnica tutaj między naszym stylem jazdy, że Marek tak trochę szybciej dochodzi do zakrętu. Nie znaczy, że źle, no po prostu ja mam może tą granicę trochę przesuniętą bardziej do tyłu. Także ja wolę się do zakrętu lepiej przygotować, a potem szybko z niego wyjść niż odwrotnie. Ale tu było wszystko perfekt. Tu bardziej chodzi tylko o to, że <clears throat> to jednak jest cały czas droga publiczna, że trzeba mieć to z tyłu głowy, że ktoś na tym zakręcie z drugiej strony może popełnić błąd, <clears throat> więc tylko o to tutaj chodzi, bo oczywiście kto hamuje, przegrywa, nie?
Siema, siema. A jesteśmy w tej chwili po stronie włoskiej, tu za granicą ze Słowenią. Dobra.